Cześć, siemanko, witam was w odcinku z serii Nie wpisuj tego w terminal. Dobra, dziś pokażę wam, jak usunąć e, całego Linuxa, bardziej wszystkie pliki na Linuxie. E, robię to, jest to drugi raz e, pisane. Tym razem robię to poprawnie, tak jak wskazano to ile jest użytkowników. E, komentarz macie na dole. E, więc tak, piszemy sudo rm myślnik rf slash gwiazdka. Podajemy hasło. A. I czekamy chwilę. Tak swoją drogą możecie takie komentarze dawać, jest to bardzo pomocne w tworzeniu dla Was lepszej jakości treści i lepszych informacji. A i twórców komentarza pozdrawiam oczywiście i bardzo dziękuję za taki komentarz. Natomiast to, to terminal, to można zamknąć. I poza tym to wszystko zostało. Jest taki sam efekt jak poprzedni. Musiałem zobaczyć, nic tutaj nie było połaniane. No co, to tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Pa, cześć, siemanko.